Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Kolejne zgadywanie. Mamy niedzielę i na początek dnia spotkanie Pogoń, Siedlce, Termalica, Termalica trzy jeden, Hutnik Kraków, Wisła Puławy. Tu damy na Hutnika dwa jeden, Odra Opole, Wisła Płock, Odra Opole dwa jeden, Lechia Gdańsk, Zagłębie, dam Zagłębie Lubin dwa jeden, rezerwy Zagłębia, Zagłębie Sosnowiec, damy rezerwy Lubina dwa jeden, Kotwica, Kołobrzeg, Stal Rzeszów. Tu mamy, tu będzie ciekawy mecz, ale damy dwa do dwóch. Polonia Bytom, Rekord Bielsko-Biała. Muszę posprawdzać sobie, nie tu, jak to jest w tabeli. U. Nie, tu oba zespoły mają szansę. Też dam remis, najwyżej będę miał po. Kolejny mecz Puszcza Niepołomice, Legia Warszawa, tu wiadomo, że Legia. L K S Łódź dwójka, Chojniczanka Chojnice. Dam na Łódź dwa jeden, Widzew Łódź, tu Śląsk Wrocław dwa jeden i Sampdoria Como, Sampdoria trzy jeden. I to byłoby na tyle. Będę was i do zobaczenia w kolejnym odcinku, czyli już jutro ze F C dwadzieścia cztery Mobile z robienia z początku gry, bo robię od nowa skład. Do zobaczenia więc jutro i cześć.